Kiedy Kajtuś wszedł do przedszkola następnego dnia, od razu zauważył wielką kolorową mapę wiszącą na ścianie w kącie sali. Na mapie była zaznaczona ścieżka prowadząca do środka jakiegoś labiryntu, a na jej końcu narysowany był klucz. Zaintrygowany Kajtuś podszedł bliżej i dotknął mapy. Nagle wszystko wokół niego się zatrzęsło, a gdy otworzył oczy, znalazł się na wejściu do ogromnego labiryntu. Korytarze były wysokie i pełne roślin, które wyglądały, jakby żyły własnym życiem. Drzewa rozciągały swoje gałęzie, próbując złapać Kajtusia, a kwiaty wydawały z siebie dziwne dźwięki. Kajtuś zdał sobie sprawę, że musi znaleźć klucz na końcu labiryntu, żeby wrócić do przedszkola. Podczas wędrówki przez labirynt Kajtuś spotkał różne magiczne istoty. Pewnego razu stanął twarzą w twarz z mówiącą żabą, która zaoferowała mu pomoc w zamian za kawałek jego kanapki. Kolejnym razem musiał rozwiązać zagadkę prezentowaną przez starą sowę, żeby przejść dalej. Ale największe wyzwanie czekało na Kajtusia na samym końcu labiryntu. Tam spotkał olbrzymiego smoka, który pilnował klucz. Smok wyglądał przerażająco, ale miał jedną słabość. Uwielbiał śpiewać. Kajtuś wpadł na pomysł, żeby zaśpiewać smokowi piosenkę. Gdy Kajtuś zaczął śpiewać, smok zaczął tańczyć, śmiejąc się i klaskając w łapy. Był tak zachwycony występem Kajtusia, że zapomniał pilnować klucza. Chłopiec szybko go zabrał i ruszył w kierunku wyjścia z labiryntu. Po drodze spotkał jeszcze wiele przeszkód, ale dzięki pomocy nowych przyjaciół, których poznał w labiryncie, udało mu się wydostać na zewnątrz. Gdy tylko opuścił labirynt, znów znalazł się w przedszkolu. Jego przyjaciele patrzyli na niego z niedowierzaniem. Kajtuś uśmiechnął się do nich i pokazał klucz, który zdobył w labiryncie. Wszyscy zaczęli się śmiać, a Kajtuś zrozumiał, że prawdziwa magia leży w przyjaźni i odwadze. Morał? Nawet w najtrudniejszych sytuacjach możesz liczyć na pomoc przyjaciół i własną kreatywność. Koniec.